Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale serii Taxi Life. Ja przed chwilą znowu dostałem mandat za przekroczenie prędkości. Nawet nie wiem, ile miałem tam na liczniku, ale to jest mniejsza z tym. Ja sobie tylko zrobię szybkie tankowanie. Gdzie to było? Tu, już to pominąłem. No nie. Jeszcze, dobra. Tutaj. Szybkie tankowanie, jeszcze raz to samo. Żebym miał już pewność, że nic się nie stanie. Ja tutaj musiałem podjechać aż ponad 4 kilometry.
I don't feel well. Please drive very carefully.
Źle się czujesz? Spoko, nie ma problemu.
You get a big tip when you do that.
Graffiti zaliczone.
However, I will get really upset if you break a single traffic violation.
Ech, niestety, ponad 4 kilometry jazdy, a tu trochę to... Wydaje się to w grze tak trochę daleko. Tak, że trochę długo, w ten sposób mogę powiedzieć. Niecały kilometr jazdy mamy przed sobą teraz. <clears throat> Ja nawet nie wiem, ile dzisiaj robię tych odcinków z rzędu, bo wszystkie, co robiłem, jak na razie to wszystkie z rzędu. Które to czwarty chyba z rzędu, teraz nawet nie wiem. Ale to już mniejsza z tym. Tu mamy kolejny puchar wyzwaniem. Jeżeli będę blisko, to to zrobię. Czyli co, do szpitala. Po prostu przejażdżka. A ta wychodzi. Jak się nie mylę, to tu w tej granicy gdzieś był szpital. Z tego co kojarzę, co było kilka odcinków wstecz. Zobaczymy zresztą, czy dobrze myślę. Tutaj mamy wjechać, dobra. Kurde, tu jest normalnie katastrofa. Z tymi uliczkami tutaj. 30 mogę jechać, czyli całe 50 właściwie. Ojej, trochę go zdenerwowałem. Coś jeszcze mamy tutaj, jakiś graffiti albo zabytek. Nie wiem, na razie nic mi nie wyskoczyło, to i tak za niedługo będę wszystko robić. No i ten ostatni chwilowy odcinek może być troszkę dłuższy wtedy. Ale to wszystko zobaczymy. No spokojnie.
Wiecie co, od razu przyjmę kolejnego. Niby mam tutaj wyzwanie blisko, ale z drugiej strony powiem wam też, zrobię sobie też coś nowego, bo to już nie będzie wyzwanie, tylko zwykły kurs normalny. Tak, po tej stronie niczego nie było, jeżeli chodzi o ten znacznika tutaj. Coś powinno być. Aha, nie, jest graffiti przecież. Wróć w takim razie. Tak, tylko jak... Pytanie jest, czy ja skieruję się tam? Tak, graffiti numer 14, spoko. Ja miałem jechać prosto, nie? Tak. Ile tam do tego klienta mamy? Niecały kilometr, spoko. Jedziemy ile się da, chociaż <laughs> obawiam się, że wyjdzie coś z tego źle i wyszło. Uciekamy z miejsca wypadku oczywiście. Come on, jedźcie to szybciej, proszę was. Wyścigi małe? Bo ja z przyjemnością. No i tu już mamy normalny kurs. Już nie wyzwanie, a zobaczymy, co będzie. Jak daleko? Podejrzewam, że trochę daleko. No 2,40. 2 km 400 metrów. Dobra, wykorzystujemy szybko zielone, póki jest. Jedź, idź, idź. 70, czyli mogę jechać niecałe 90 oczywiście. Ale te drzewa mnie wkurzają tutaj i mało co widzę. Będę jechał teraz środkiem. Będę widział całą drogę. No i już masz minus 20 za przekroczenie prędkości. Ty, już się gość trochę zdenerwował na to, co robię.
No szkoda, bo jakbyśmy mieli wyzwanie w tym momencie i byłby gość, który by się spieszył, to by od razu powiedział, nie mieć cholera na czerwonym jadę. Nie zwróciłem uwagi, że były światła. Ech, dobra, trudno. Szykuję się za to mały napiwek. Jak tam stoimy? Kilometr 300 metrów. Znowu FPS-y spadły drastycznie. No. Myślałem, że na żółtym przejadę. Zostało nam ile? 700 metrów około. O, też blisko. Takie to coś, co ja lubię, a nie, że musiałem dojechać do nie po klienta wcześniej. Zrobiłem trochę tych odcinków dzisiaj, nie wiem, czy to było w tym odcinku, czy wcześniej, że 4 km jechałem. Tu mamy kolejne wyzwanie w ogóle. Także myślę, że będę mógł jeszcze je zrobić w tym odcinku. No w sumie jak będę blisko, to czemu nie? No, 160 metrów zostało. Pewnie na zielonym nie zdążę, znając grę. Czy zdążę? Zdążę jeszcze, spoko. Super. To zrobimy sobie jeszcze może te wyzwanie, o ile ono będzie na minimapie, bo jak nie, to 45 tylko za wyzwanie jest więcej na piwku. Mamy wyzwanie. To sobie je zrobimy. Patrzcie na to.
Skąd takie coś było? Nie wiem, czy udało mi się jakoś to złapać, ale jego normalnie gdzieś wystrzeliło w powietrze, nie Właściwie to ją <laughs> wystrzeliło w powietrze, nawet nie wiem jak. Skąd ona to... Nie, teraz ta gra mnie po prostu zaskoczyła. Jakim cudem idzie tak wyjechać, żeby wyskoczyć w powietrze tak? Może w ostatniej chwili to widzieliście, ale nie wiem, nie wiem. Muszę to zobaczyć. Ile w ogóle mi tam zostało? Kilometr jeszcze. Aż. <clears throat> Ale ja musiałem zrobić koniec cięcia, żebyście to zobaczyli, bo mówię, kurde, to jest niemożliwe. Chciałem go wyprzedzić. Ojej, oj, auto mi się całkowicie już psuje. Trzeba będzie ponownie naprawić, no ale i tak jak tutaj jest często te naprawianie aut. Jak tam? 600, dobra. Od razu wam powiem, że niezależnie od tego, czy uda mi się to wyzwanie zrobić, czy nie, to chyba sobie zakończymy odcinek, a chociaż no zobaczymy.
I don't feel well.
Źle się czujesz, okej.
Please drive very carefully. You get a big tip when you do that. However, I will get really upset if you break a single traffic violation.
Ponad kilometr jazdy nas czeka, spoko. Przynajmniej na piwku dostanę trochę. Czekaj! Chciałem wjechać przed tobą, gościu, no. Co ty taki jesteś? Tu, tu, tu. Mogę cię prosić, żebyś jechał szybciej? Czy nie za bardzo? Ojej, serio. Taka jazda za nim. Pierdziele.
A przecież to jest chore, żeby tak... Dobrze, że gość się źle czuje, a nie, że było spieszy się, nie jedź powyżej 40 na godzinę, bo z takim czymś to nie dalibyśmy sobie rady. No właściwie już niecały kilometr został, także to tu szybko uciekają te metry. Dlaczego on musi jechać zawsze tą samą trasą co ja? Znaczy, no, zawsze. Przeważnie, szczególnie na tych bocznych, takich jak teraz, uliczkach, oni jeżdżą te auta tak samo, jak my mamy jechać. To jest podejrzana sprawa. Dobra, w sumie mamy 70 tutaj, czyli możemy jechać niecałe 90, no i tu już 50, no super po prostu. Kto robił te znaki? Proszę. Dobra. Długo jeszcze? <clears throat> Super. Jak tam mamy? 240, ok. I jeszcze na koniec światło się... Nie. <sighs> Wykończają już mnie te światła w tej grze. Ale ponarzekać też czasami trzeba. Dobra, w prawo. I ile dostaniemy? 917 na piwko. Dobra. Wy zostawiajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy. Widzimy się w następnych filmach. Siemanko.